Iwona, jakie są według Ciebie najważniejsze kwestie dla współczesnej kobiety?
Dziękuję Ci za to pytanie. Dziękuję Ci też za pytanie, które wcześniej zadałaś, kim jestem, ponieważ skłoniło mnie to do głębokiego przemyślenia i zastanowienia się nad tą odpowiedzią. Uświadomiłam sobie wtedy, że pisząc tą odpowiedź, że jestem jednocześnie wnuczką i babcią, a to oznacza, że w mojej rodzinie żyje pięć pokoleń jednocześnie tu i teraz. I to jest ten przeogromny wpływ, który mamy na siebie, a chcę przez to powiedzieć, dla każdej kobiety, czyli świadomość tego, że ma ten wpływ, że może z nim robić dosłownie wszystko. Czyli ja widzę nas połączonych na, na takiej strunie rodzinnej, gdzie moja babcia, kiedy widzi swoją praprawnuczkę, to co się dzieje w jej oczach, radość, miłość i wszystko to przez nas wszystkich przepływa. Jestem w środku akurat tego pokolenia. I mam nadzieję, że jest to do, dobry wpływ, znaczy staram się robić jak najlepszy. I tutaj mamy wybór, tak? Od mądrości i dobroci zależy, jak ta struna nam zagra. Możemy ją przerwać, uciąć, możemy zrobić komuś przykrość, ale tutaj jest właśnie ta nasza siła i świadomość, że możemy budować relacje rodzinne, społeczne dokładnie na tej samej zasadzie, czyli przede wszystkim świadomość naszej siły, jaką mamy.
Piękne. Bierzesz udział w projekcie RokKobiet, jesteś jedną z ambasadorek tego projektu. Czym jest dla Ciebie ta rola?
Przede wszystkim bardzo dziękuję za zaproszenie do tej roli i jest ona ogromnym wyróżnieniem, zobowiązaniem, nobilitacją, szczególnie kiedy poznałam kolejne czy pozostałe ambasadorki, no to jest to grono wybitnych, wspaniałych, mądrych kobiet, dobrych, życzliwych, które chcą się dzielić swoim doświadczeniem, wiedzą, a wierzę w to, że to, co jest dobre i szczere, to po prostu rośnie samo z siebie, więc to jest absolutnie też ogromne wyzwanie, także przepięknie dziękuję.
Co byś powiedziała kobietom, które stoją u progu zmian, które tych zmian potrzebują? Jaka byłaby Twoja rada?
Jeżeli ma być to rada, to bym powiedziała może w ten sposób, że jeżeli w nas dojrzewa potrzeba zmiany i no to, to, to ona po prostu i tak już jest nieuchronna. Możemy w sposób taki zrozumiały i świadomy dla siebie, bo jest to pewien proces, zaakceptować tą zmianę, przygotować się do niej. To, że jest lęk, strach temu towarzyszy, no to na przykładzie jazdy samochodem, jak się uczyłyśmy i wsiadłam pierwszy raz, pamiętam, do samochodu, to było przerażenie i obłęd po prostu w najwyższym wymiarze. A potem, po kilku latach, która z nas sobie nie robi oka w samochodzie, czy też ja pamiętam jeszcze czasy sprzed dwudziestu lat, kiedy jako kierowca na kierownicy rozwiązywałam zadania jadąc na Politechnikę, na studia, tak?
Różne rzeczy.
Więc absolutnie potem się z tym oswajamy i absolutnie już po tej zmianie nie jest to w żaden sposób straszne i oczywiście te zmiany no, mają nas prowadzić do rozwoju, do polepszenia wszelkich sfer, chociaż czasami one nie są niestety łatwe, czy są trudnym wyborem życiowym, bo dotyczą pracy, czy miejsca mieszkania, czy, czy partnerstwa, czy no wszystkiego. Codziennie robimy milion wyborów, więc no po prostu trzeba dojrzeć i je zrobić, bo one już w nas są.
Kiełkują, więc warto spróbować, rozumiem.
Tak, oczywiście, że tak.
Iwona, bardzo dziękuję Ci za tą rozmowę. Dziękuję.